Content marketing, czyli marketing treści, to strategia marketingowa, która polega na tworzeniu, dystrybucji, publikacji oraz promocji wartościowych treści. Przygotowywane w jego ramach treści są kierowane do sprecyzowanej grupy odbiorców. W przeciwieństwie do tradycyjnych form marketingu, content marketing nie stanowi jednostronnego przekazu. Zakłada on bowiem budowanie długotrwałych relacji z odbiorcami, często opartych na ich emocjach. Marketing treści można więc określić jako tworzenie i rozpowszechnianie treści w celu dotarcia do określonej grupy odbiorców i nakłonienia ich do ustalonego działania, np. skorzystania z usług danej firmy. Co ważne, content marketing to nie tylko treści w postaci tekstów czy artykułów, to także różnego rodzaju grafiki, filmiki, podcasty, prezentacje multimedialne, wykresy statystyki, raporty czy webinaria.